Z drugiej strony. I w dół. W dół, w dół, w dół. W dół, w dół.
Ale oni tu są.
Lewka, lewka, lew. Lew. W dół, lew. Dobra, Esbek, zaklikaj kogoś. Hej, wszyscy kolem Hanka, kolem Hanka, wszyscy kolem mnie.
No czekaj! Laga mam.
<laughs>
On się nie nadaje na kombo lidera.
Już jest?
No idź i zaklikaj kogoś, wszyscy kolem mnie, wszyscy kolem mnie i zaklikaj kogoś.
Dobra.
Dobra. W dół, w dół, w dół, w dół, w dół, south, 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 kolem Emwoli, kolem Emwoli. Kolem Emwoli.
Tak zbloczysz mnie.
Podchodzi.
A i będziemy się tak ganiać tutaj, na tej pustyni, dookoła Almoli.
Dobra, dobra, dobra. I teraz prawka, prawka, idziemy do nich. Zaklikaj Dodo.
No dostał.
O, i Hanka by się złożyła.
Ty się nic nie bój. Tutaj ich blokujcie zębami i zaklikaj ty SBek tylko. Ty tylko ruce SDki. Dobra, nord, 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 nord. Prawka, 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 prawka i w dół, w dół do nich. W dół do nich, raz do nich, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół. I ruce dżembale.
SB, kogoś.
Esbek, zaklikawaj, zaklikawaj. Kurde, ktoś się złożył. Esbek, podchodź do nich, kurde.
No kurwa, jak mnie bloczą nasi.
Ej, może wszyscy damy kombo lidera na Hankę.
No ustawcie Richo na mnie kombo. Kto może, naj ustawi na mnie kombo.
Dobra, ja mam.
Ja też się postawię.
Dobra, chodźcie wszyscy prawka.
Czekajcie na mnie, czekajcie.
Mamy Dobra, śpi.
SB, daj na Hankę kombo. Ej, Jupi!
No wiem.
Blokować.
Śpi. Nie, nie śpi. Jaki frajer.
Nie śpi, uciekł. Dobra, idź do...
Dajcie wszyscy kombo na Hankę, kto może. Dobra.
Dobra, śpi. Nord, nord, lewka, prawka, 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 prawka i nord. Embale, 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 embale. Lewka, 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 lewka. Ej, gdzie idziesz? Tu chodź, tu chodź. Z drugiej strony ich zabieremy. Nie chodźcie tak z góry od nich. Odrezać zwierzaka, zwierzaka trapować. W dół jest zwierzak.
Hanka, gdzie ty jesteś, bo ja cię nie widzę.
Dobra, śpi. Dobra, teraz idziemy za Dodo. Dodo jest Comander.
O, tu wcale.
Raz do nich, raz do nich.
Ej, dzieje się tu coś, bo widzę dużo osób.
No, OB jest na Darashi.
No OB jest.
Darashi.
Embale, embale, rzucać embale przed nich.
Dobra, wszyscy
Czekaj, czekaj.
Nie przed sobie, przed nich.
na
Dodo padł.
Dobra, knik pada, knik padł. Ten co ma utana paraliż na niego.
Embale pre niego.
Ja tu wbiję Trupinio, zostawcie go jak coś.
Dobra, śpi. Śpi, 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 śmata. Dobra, leży. Nord, nord, raż nord. Uciekają.
Kurwa.
Paraliza, paraliza, paraliza. Kurde. Dobra, śpi. Lewka. O. O, odlogował się.
Hanka, poczekaj, tobie.
Chcę wyjść.
SB.
Ej, i dajemy to.
Ej, kogo? Kogo leje? Dobra, teraz dawajcie imię jakieś, kto...
No
Nie ma, tam ich nie ma. Tam byłem.
Dobra.
Są!
Jak nie?
Tutaj na tych, co mówiliście, co myśleliście nawet, że są. Oj, sorry, wabank. Ej,
Wraca Ral,
To gdzie?
tutaj właśnie na te środkowe, co się cofnęliście przy nich.
wraca, lać go.
Tam takie wejście do góry.
Aha.
Kto to mówi?
Ale widzieliście ich?
Trupinio, dawaj się.
Widzieliście ich, czy tylko myślicie?
Tak, no, gonimy Raela.
Ta, Ral.
Dobra, idziemy.
No, już jest na pustyni.
Dobra, matrapa.
Już śpi. Śpi, śpi, śpi. Parale, parale, ekstra śpi.
A gdzie Kretins?
Śpi śmiecie.
Gdzie Kretins w ogóle?
Bijemy Lucifera.
Jaki Lucyfer?
Dobra, idę tam, Kretins, do was. Tu, ej, za mną, chodźcie tu, szybko, Axivaloksan, ja jestem przy wejściu. Dawaj, Hanka.
Dobra.
No ja tu mam kombo, Kombo na Hankę to się złoży, jak będzie schodkowało.
Ten Merlo, usuń się, idź w gór, idź w gór!
A i dam radę dojść do was, czy nie? Jak coś, ja już Darashi.
Tak, bo on...
Puśćcie mi kochanki.
Kretins, cofaj jedną klatkę, jak znikną Iwana.
No, ja chcę kochanki być, żebym go widział.
City?
Furia, weź mnie wpuść.
No ja też.
Albo destroy, przejdź.
Cofaj, Kretins, jedną klatkę.
No, kurwa.
Dawaj Hanka tego Lucifera, zaraz będzie wchodził. O.
Jeszcze, wabanki idź tam za Kretinsem.
Nie, nie, bo...
Nie schodkujcie!
Nie schodkujcie z nimi, stójcie na dole.
Tak stojcie jak jestemi. W górę go lejcie, on zejdzie w dół i leci.
Jeszcze na górę jeszcze. Kretins, idź jeszcze jedną.
Stojcie tak, nie, stojcie tak, stojcie tak.
Co ty, po co? No to śpi.
Dobra, śpi.
Ej, nie walcie sobie. No i się zaraz obsra.
Detrupio, co on tu robi? On nie jest z nami, walić go.
Ej,
Dobra.